Dzień dobry, Julia Przeździęk, ze mną Mateusz Murański. Bardzo długo nie rozmawialiśmy, tak jak przed chwilą e, wspominaliśmy. Mati, jak oceniasz część konferencji swojej?
Cześć Julcia, witam wszystkich e, obserwujących kanał T V Reklama. Jak oceniam? E, no nie dali mi za bardzo rozwinąć skrzydeł e, w konfrontacji z naszą różową landrynką, e, więc, więc jakby nie mam za bardzo nic w tej kwestii do powiedzenia. Bardziej przejął stery tata z tą, z tą szaloną reporterką. Eee, no i, no i co? Marcinek Wrzosek z, z Sariusem. Sarius mi się bardzo spodobał. Eee, widać, że, że czuję, czuję, czuję ludzi, czuję klimat. Polubiłem go.
A jeżeli chodzi właśnie o, o twoją osobę, część konferencji, czujesz niedosyt? Jest coś, co byś chciał powiedzieć, a nie zdążyłeś?
Bardzo dużo rzeczy, no ale one zostaną na drugą konferencję lub też na face to face.
Po roku powraca odgrzewana walka z Arkiem. No jednak ta walka się odbędzie. Jak się z tym czujesz?
No ta walka, wiesz, miała już się dawno temu odbyć, tak? Tylko przez, przez moją kontuzję się nie odbyła. E, walka była na tyle wyrównana już, wiesz, jeszcze stary Mateusz by wracał do tego, liczył te rundy i tak dalej, mówił kto, mówił jak i ile, ale już nie wracam. Wygrał dwie rundy, ja wygrałem jedną, nieważne, wygrał, mam e, w rekordzie e, pięć jeden, e, tą jedną mam z przodu niestety, no ale teraz już nie pozostawię na Arku suchej nitki. Zresztą wiesz, na, najbardziej cieszy mnie to, e, wiesz co, jaką drogę przebyłem przez ten rok czasu, e, o czym świadczą zakłady bukmacherskie, bo e, w przypadku pierwszej walki z Arkiem, no to te zakłady były chyba jeden do siedmiu, jak dobrze pamiętam, a w, w momencie walki były jeden do dziesięciu. A teraz jest, nie ma faworyta, więc to jest dla mnie wyznacznik, wiesz, mojego progresu i e, rozwoju w tym sporcie.
A jeżeli chodzi o twojego tatę i szalonego reportera, który wparował na scenę, co ty o tym powiesz?
Ale skonkretyzuj proszę pytanie.
No bardziej mi chodzi o to, że tak jakby na początku był konflikt między tobą a Arkiem. Później doszedł twój tata i po roku dochodzi Tomek właśnie.
Znaczy, bo oni to coś tam razem, wiesz, współpracują, nagrywają, e, gdzieś tam się smerają razem po ogonkach i, i tak wyszło. <laughs>
Smerają po ogonkach.
Tak.
Ale czy ta walka według ciebie będzie spektakularna? Twój tata e, no już trenuje sporo, tak? A jednak Tomek no jeszcze nie zaczął.
No nie, no nie. Ja nie chcę komentować tej walki, bo
Ale czy to jest wybicie się na rodzinie Murańskich?
jeżeli chodzi o tego reportera, nie, nie oceniasz, niech ocenią to ludzie, no wiesz.
Twoim, wiesz, twoim zdaniem.
Moim zdaniem, czy wybicie, nie wiem.
Nie wiem, może tak, może nie. Arek go, go jakby wciągnął w ten temat, więc to bardziej Arek go wybił. E, gdzieś tam pewnie pośrednio, na pewno, no oczywiście dzięki, dzięki nam e, jego rozpoznawalność wzrośnie. E, ale powiem ci szczerze, że miałem do niego taki ambiwalentny stosunek, naprawdę, taki, bo jakby nie, szczypie, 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 ma tą szyderę na całkiem wysokim poziomie. E, I powiem ci szczerze, że miałem o nim dużo lepsze zdanie, ale teraz je zmieniłem. Jest, e, jest takim obślizgiem, tak jak powiedział ojciec na, na konferencji, takim, taki chami prostak z niego wyszedł, wiesz, taki, no nie spodobał mi się, nie lubię.
A jeżeli chodzi...
Nie polecam.
Ale tutaj jak stałeś, to myślałam, że będzie tak, wiesz, z twojej strony bardziej tak, nie, wiesz, niepewnie, a jednak tak normalnie się zachowałeś.
No tak, no pewnie.
Już widzę zero to w tobie agresji, coraz mniej. A jakie masz teraz stosunki do Arka? Czy to już jest takie totalnie spokojnie i neutralne, czy jak go dzisiaj zobaczyłeś, przypomniałeś sobie o tej walce, to gdzieś tam się w tobie, wiesz, wszystko podbuzowało na nowo?
Znaczy ja mam Arka na lodówce, yy, przed telewizorem, wiesz, yy, w szafce, otwieram szafkę, widzę Arka, otwieram lodówkę, widzę Arka, mam jego plakat. Oczywiście żartuję, wiesz, e, parafrazuję słowa Ma- Mariusza Wacha, jak walczył z Kliczko, że miał wszędzie jego plakaty. Oczywiście ja tego nie mam, ale, e, ale teraz jest...
Na worku treningowym mógłbyś mieć to na pewno.
Nie, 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 to nie chodzi o to, wiesz, ja mam, ja mam trenerów świetnych, Micha, Mi, Michał Wlazł, Robert Maruszak, e, Marcin Wasilewski, to są ludzie, którzy mnie poprowadzą do sukcesu. E, tak jak wspominałem na ostatniej konferencji przed walką z Alanem, że Fame dał mi schodki do, przesko- do, do, do przeskoczenia step by step. E, Kwi- Kwieciński był tym pierwszym, Arek jest tym drugim. Za chwilę się dowiecie o trzecim, czwartym i piątym.
Bo ty wspominałeś, że chyba w tym roku chcesz stoczyć najwięcej walk freakowych.
Tak, e, pięć lub sześć walk.
A masz już trzy. Teraz będzie trzecia, tak?
Mhm. Tak.
Czy masz już trzy?
No nie, no mam dwie.
Dwie. Jak ty chcesz się wyrobić?
Zobaczysz.
A co ty, przepraszam bardzo, otwierasz swoją federację? Będziesz tam walczył, czy co? Bo, no dobra, może jeszcze będą trzy. Ja jestem ciekawa, jak ty się wyrobisz. Jak ty się wyrobisz, mój drogi Mateuszku?
To już jest, Juleczko, klauzula poufności, której zdradzać ci nie mogę, ale y, jakby biorę odpowiedzialność za swoje słowa i tak będzie, nie? Będzie to na pewno pięć lub sześć walk.
A tata? Jak jego treningi?
Mm, jak treningi? No gościa nie poznaję. Nie poznaję gościa, widzę, widzę ten błysk, który widziałem dziesięć piętnaście lat temu yy, na treningu. Masakra. To jest, to jest, to jest, to jest wół roboczy, to jest wół roboczy.
Tydzień temu.
On naprawdę, jeżeli ja trenowałbym tak ciężko jak ojciec, to byłbym dużo, dużo wyżej niż jestem teraz.
Mm, czyli Mateusz jest po prostu leniwy.
Leniwy nie, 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 to wiesz, to, to nie jest kwestia lenistwa, tylko takiego, wiesz, samozaparcia, no.
Żartuję. Samozaparcie. A Mateusz,
Ja trenuję tyle, ile trzeba, ile, ile należy, ile trenują zawodowcy, a tata trenuje jeszcze więcej niż zawodowcy.
a Mateusz, jak ocenisz występ e, swojego taty tydzień temu w telewizji?
No wiesz, to, to jest taki temat, który, który gdzieś tam nie jest dla mnie miłym tematem i, i, i gdzieś tam jak sobie wracam, robię sobie taką re, re, retrospekcję tej historii, no to, to nie były to chwile, to, to nie były to miłe momenty w moim życiu, więc ciężko jest mi to oceniać, no ale jeżeli już sprawa trafiła tak wysoko o, do, do, do telewizji publicznej, do sprawy dla reportera, którą ogląda miliony ludzi, do, do pani Elżbiety Jaworowicz, no to już mówi sa, samo za siebie, więc, więc, więc szykujcie się na, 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 na naprawdę dużo ciekawych informacji.
Słyszałam, że będzie e, kolejna część, część ze względu na rekordową oglądalność, tak?
Tak, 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 tak.
A dlaczego w ogóle dopiero...
I to, i to naprawdę tutaj nie ma pola do, e, nawet grama pola do, do, do żadnego śmiechu, czy też e, pogardy, szydery, bo, bo to kurwa nie jest temat do śmiechu, nie?
Ale dlaczego to dopiero po tylu latach wychodzi w momencie, gdy tata staje się osobą medialną?
Właśnie, właśnie dzięki temu, że stał się osobą medialną, e, ma, takowo, ma, ma, ma taką możliwość, żeby za pośrednictwem telewizji, mediów e, i różnego rodzaju e, odbiorników e, po prostu dojść do swojej prawdy, o, o którą walczy już od dziesięciu lat.
W takim razie życzę, żeby sprawa się wyjaśniła. Dziękuję tobie za rozmowę i mam nadzieję, że na następnej konferencji, tak jak już wspomniałeś, e, będzie ciekawiej.
Dziękuję. No myślę, że tak. No myślę, że dadzą nam w końcu porozmawiać. <laughs>
Jeszcze jakbyś mógł e, tutaj prosto do kamery jakoś, do Arka jakiś taki przekaz powiedzieć.
Przekaz? Areczku, będzie wpierdol. Pozdrawiam. Dzięki.